Cześć, opowiem dzisiaj troszkę o takim procesie podejmowania decyzji, bo to stanowi moim zdaniem bardzo duży problem, jeżeli chodzi o osoby, które zaczynają, czyli generalnie o mm, sytuację, kiedy trzeba podjąć decyzję o otwarciu pozycji. Załóżmy, czekamy na jakiś układ, na jakiś setup, on się pojawia i nagle mamy taki, nazwijmy to, nie wiem, paraliż decyzyjny. Co ciekawe, taki paraliż najczęściej, znaczy, nazwijmy to paraliż, ja nie mówię, że, że to jest, ale, ale generalnie traci się pewność siebie co do otwarcia pozycji nagle, nie? Mimo że się długo na coś tam czeka. Co ciekawe, zazwyczaj nie ma się takiego problemu w momencie, w którym planujemy otworzyć głupią pozycję, która nie jest nieprzemyślana, <laughs> tak często bywa. Natomiast problem pojawia się w momencie, kiedy planujemy otworzyć pozycję już sensowną, wyczekiwaną. No i tu z mojego punktu widzenia, jakby na bazie mojego doświadczenia, problem jest taki, że paraliż taki pojawia się, kiedy nie jest, nie ma się dużej pewności siebie do tego, co tak naprawdę zagrywamy. Czyli strategia ta nie była przez nas jakoś długo przetestowana, albo otwierane są na niej zbyt duże pozycje, przy których nie potrafimy sobie poradzić z zarządzaniem pozycją. I tu mamy prosty, moim zdaniem, sposób. Jeżeli macie setup, który wiecie, że ma dobrą skuteczność, dobrą powtarzalność, widzicie to na wykresach, bo jakby od tego budujemy strategię, że, że szukamy jakiejś powtarzalności, którą możemy wykorzystać, to zacznijcie grać małym size'em. Róbcie to, traktujcie to jak taki typowy proces. Mam setup, otwieram, załóżmy, od małego, niech to będzie sto akcji. Gracie setup, wychodzicie. Kolejny taki układ jest, znowu gracie, gracie tą setką, wychodzicie. Róbcie to przez tydzień, dwa tygodnie, miesiąc. Widzicie, że jest dobry postęp, jest efekt. Kolejny raz grajcie dwusetką. Róbcie znowu to samo dwusetką, jest, gracie proces, wychodzicie i do widzenia. I znowu dalej róbcie to trzysetką i powoli. Nie zróbcie tak, że robicie setką, po chwili tysiącem akcji albo od razu pięcioma tysiącami akcji. Okej, może wam się wstrzeli, ale moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że jak traficie kolejny taki układ, który nie, akurat to będzie z gorszą skutecznością, czyli będziecie musieli go zamknąć na stracie, to grając za dużym size'em nie będziecie sobie umieli z tym po prostu poradzić i, i będzie strata większa niż się spodziewaliście. Dlatego dobrze jest, jeżeli ten setup już macie, który, który wbijacie, żeby was nie sparaliżował, to grać właśnie spokojnie, powoli. No i tu jest też ważna rzecz, moim zdaniem dość, to taka, żeby jakby cały, cały ten proces, czyli sizing, setup, który macie, który jest zbudowany, analizować sobie, robić print screeny, patrzeć, mieć potwierdzenie, że to jest ten setup A dla was, czyli taki najlepszy, gdzie gdzieś tam już o tym na, na jakichś nagraniach e, mówiłem. E, I to, to pozwoli wam przy kolejnej takiej samej sytuacji wykorzystać o wiele lepiej, o wiele lepiej każdy z takich zagrań. I teraz e, spójrzmy na, na ekran. To jest przykład z wczoraj. Spółka I N P X, ona poszła w ostatnich dniach z czterech centów do tam sześćdziesięciu pięciu centów. Ja grałem na niej ostatnio bardzo aktywnie, ale wczoraj od Jakby w piątek sobie powiedziałem tak, jeżeli będzie luka w górę na tej spółce dzień później, to zaczynam ją shorcić, bo moim zdaniem wybuduje się w końcu na niej układ mocno spadkowy i ona skorekci i to bardzo porządnie ten ruch, nie? I czekałem, tak jak tutaj teraz Wam będę, będę rysował, czekałem na to, jak wyrysuje się dość jasny układ pod interesującymi mnie wskaźnikami, pod to, żeby, żeby po prostu nastąpił fajny, fajny ruch. I tu mieliśmy to, co wspomniałem, czyli lukę na otwarciu, która sobie gdzieś tam, powiedzmy, bujała. Wyrysował się jeden, jeden nam poziom ważny. Ups, tutaj idąc. Podbitka, sam open, też wypchnięty kurs. I już później backside'y. Niższa podbitka, niższa podbitka, niższa podbitka. Nie? I lowy też się tutaj w miarę jakieś rysowały. I widać było, że poziomem takim kluczowym, który na niej się robi, to jest czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, zero przecinek czterdzieści cztery, zero przecinek czterdzieści pięć. Wyczyszczę to troszkę, żeby było teraz to bardziej widoczne. Zauważcie, ilukrotnie można było tutaj shorcić na tych właśnie backside'ach, nie? Czyli tutaj z wyjściem na, na, na pierwszej fali, ponowna podbitka z wyjściem na fali i tak dalej. Natomiast ja zacząłem później już budować, grałem na tych, na tych falach, to za chwilkę też pokażę na, na przykładach już z wczoraj sesji, co zagrywałem. Natomiast największe dołożenie nastąpiło w, na tym etapie i z dołożeniem pozycji i wychodzeniem jakby na określonych, określonych falach spadkowych. Czyli ja wychodziłem mniej więcej gdzieś tutaj sobie też, później dobierałem, znowu wychodziłem, no i później miałem już od groma zagrań na wszystkich w zasadzie tu podbitkach, jakie nam się gdzieś pomiędzy rysowały, nawet na takich mniejszych, gdzie to było stąd do tych poziomów, nie? I, i zauważcie, że to jest schemat, jeżeli obserwujecie to, co wrzucam na, czy na Twitterze, mój kanał to twitter kropka com łamane przez daytrader kropka p l, macie linka do, do tego kanału w komenta-, no, w opisie, w opisie filmu. I zauważcie, jak przejrzycie nam wykresy, na których, które wrzucam swoimi wejściami, wyjściami, że te schematy są po prostu powtarzalne.
Większość zagrań dobrych, które mam, są na backside i to są zagrania, które są bardzo czytelne. Nawet jeżeli nie weszlibyście w tym idealnym momencie, czy na tej pierwszej podbitce, przegapilibyście cały ten tu spadek, to to podbicie moglibyście wykorzystać. To spadło, też nie wykorzystaliście, to podbicie również moglibyście wykorzystać. Są tak zwane backside'y i one są cholernie często powtarzalne na wszystkich pump and dumpach, takich, które nawet jednodniowy pump and dump mają i taki multi-day runner, jak to się mówi, czyli ileś dni takie podbicie trwa i później zaczyna się spadek. Dlaczego? Dlatego zwróćcie na to uwagę, żeby budować swoje strategie w oparciu o patterny, które mają dużą skuteczność, które bardzo dobrze rozumiecie, których się dobrze czujecie i, i które gracie. I zacznijcie grać od małych size'ów i w, w miarę progresu i utrzymującego się wyniku przez jakiś czas zwiększajcie ten size, żeby je lepiej za każdym razem wykorzystywać. W ten sposób możecie naprawdę zbudować swoją dobrą strategię tradingową, przy której będziecie mieli fajną i dobrą pewność siebie w zagraniach. Także polecam, abyście się w najbliższym czasie skupili też na tym. Ci z Was, którzy biorą udział w tych moich darmowych lekcjach tradingowych, to też przesłuchajcie tego nagrania, bo ono jest bardzo ważne. Ja tu będę rozwijał też w kolejnych jakby lekcjach, ale tutaj jest od groma takiej prostej wiedzy, to nie jest nic odkrywczego, to jest po prostu pokazanie, jak, w jaki sposób bazować na przykładzie swoich zagrań i budować u siebie pewność siebie, kiedy pojawia się sygnał, żeby odpowiednio otwierać pozycję i, i zagrywać to tak, jak powinno wyglądać. Dobra, to wszystko. Jak macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Do usłyszenia wkrótce. Cześć.